Dobra, skończyliśmy właśnie Crash Dash. I widzicie, skończyliśmy wszystkie poziomy, niestety na jednym tylko poziomie brak nam, raczej na dwóch, Hang Cage, gdzie nie mogłem zdobyć, no wiele prób i nie mogłem zdobyć klejnotu i na Snow Go, ale tu wrócimy jeszcze, więc co, przeszliśmy wszystkie poziomy, jeszcze tylko zapiszę, szybko. Spadek F P S-ów trzynaście, sześć było. Ile będzie F P S-ów? cztery było, było cztery F P S-y, tak, nie ma to jak cztery F P S-y. Znowu ściny. No dobra, przeszliśmy wszystkie poziomy, więc co? Nie nie zostaje niż wejść na kurkociąg i lecieć do góry, na bossa. Jakim jest? Nasz przyjaciel Ripper Roo. O Jezu, jeżeli tu będę mieć takie ścinki, to nie, nie ma ścinek. Postaram się go przejść za pierwszym razem. Choć przy moim szczęściu to zaraz zginę. Ale dobra, przechodzimy tego szmatławca. Plask. Nie wiem czemu plask. Tylko gdzie to będzie? Tutaj. Tak, gdy oberwie, trzeba do niego podejść i walnąć go z korkociąga. Czy tam z obrotu. Czekajcie, gdzie ja będę musiał wstać? Gdzie ja będę musiał wstać? Dobra, tutaj. Ja ci dam. Się śmiejesz jak krowa. Ty, krowo. Dobra, dobra. I co teraz? Gdzie? Gdzie? Tutaj. W tym samym miejscu. Znowu korkociąg. I mam ostatnie życie. I znam... Ja siebie znam i wiem, że teraz to właśnie zginę. Bo ja siebie znam i ja wiem, że teraz zginę. A udało mi się przejść pierwszy, pierwsze. Dobra, jak teraz zginę, nie wiem, ja to może wytnę i powiem... I przedstawię wam część, jak już wygram. A nie, jednak wygraliśmy pierwszego bossa Ripper Roo i gwiazdki. Taniec Crasha zostawię tym razem. Nie wiem, co to było, jakieś przyciąganie. I wychodzimy stąd. Skończyliśmy pierwszą lokację, drugą, jaką jest Śnieżna. Moja jedna z ulubionych. Fajny klimat tu panuje. Oczywiście teraz byłaby gadanina. Jak widzicie, mamy kolejnego przyjaciela, jakim jest Polar. Tak, Polar? Tak, Polar. I w, i w tym pokoju wiąże się jeden sekret. Czekajcie, mam ścinki. W tym pokoju wiąże się jeden sekret, jakim właśnie z nim. Więc zaraz wam go przedstawię. Posk- musimy pod nim trochę poskacza- poskakać. Może. Zaraz zobaczycie dlaczego. Tak, to wygląda, jakbym się na nim znęcał, ale on ma coś naszego. Zaraz zobaczycie co. I plask. Proszę. dziesięć żyć. No, to na pewno mi ułatwi rozgrywkę, bo ja lubię ginąć. Więc zapiszemy sobie.
Zapisu, zapisu, zapisu. Dobrze. Zapisaliśmy grę. Może zdążę jeszcze zrobić jedną misję. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Dobra, spróbujemy przejść. Aj, proszę. A spróbujemy przejść tutaj The Il, coś tam, coś tam. Jest tutaj w tej lokacji jest do zdobycia, jak go zdobyć i uwierzcie mi. Jeżeli jesteście początkującym graczem, to go nie znajdziecie. Bo jest tak zamaskowany. I teraz dobrze wymierzyć. Aha, super, nie udało mi się. Pojawi się kolejny. Czy mam przesrane i muszę biec przez to? O, udało mi się. Ale jaja. Tu były właśnie kolejni przeciwnicy, jakie są nakręcane samochodziki chyba. Tak to mogę powiedzieć. No i teraz, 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 teraz! Dobra, jakoś idzie. Tak, gdy woda staje się taka jakby żółta, ona jest wtedy pod prądem i nie możemy pod żadnym pozorem do niej wejść. Kolejny przeciwnik, jakim jest... Nie wiem, myszka? Może i myszka. Na niej nie możemy użyć yy, korkociągu, tylko musimy na nią, na nią skoczyć. I tu mamy rozwidlenia dróg, do której najpierw pójdziemy. Czekajcie, muszę zobaczyć. Nie, najpierw pójdziemy do tej. I patrzcie. No naprawdę, żeby to przejść, to trzeba być hardcorem. Dla jednej paczki. Otóż, zaraz chwilę zobaczycie, co się stanie. Jak przejdę na sam koniec. Patrzcie. Hops! Jakby powiem, droga czaszki, w której się właśnie no, znajduje zielony klejnot. Naprawdę jest trudny do zdobycia. Czy trudny? Trudny do zaobserwowania, gdzie on jest. Teraz szybko. Dobrze, świetnie. Jesteśmy już praktycznie na samym końcu tej, nie wiem, drogi czas, czaszki czy drogi klejnotu. Nie wiem, jak to nazwać. Już go nam zostały... O, już widzieliście, jest zielony klejnot. I co mam teraz zrobić? Jak widzicie, nie możemy przez to przejść, czyli co nam zostaje? Wrócić się z powrotem na dół. Na dół, co ja gadam? Do tyłu. Już widzę, już widzę te moje komentarze. Idzie mi lepiej niż w sesji próbnej. Ja zapomniałem o wodzie, zapomniałem o beczce. Lecę na spontanie. I już słyszę to T N Nitro, przepraszam, było blisko. Korci mnie, żebym... Mam maskę, korci mnie, żebym po prostu w ten nitro wszedł. Ale nie chcę tracić, jak jakiś nobek. Początkujący gracz. Dobra, szybko przechodzimy to.
I tak, ta myszka druga się, ta druga mysz się nie ruszy, dopóki nie załatwimy tej pierwszej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, najpierw zbierzemy sobie checkpoint, tu mamy kolejną. Ale przed tym wchodzimy do bonusu. I tak, ja tego bonusu uznaję za, za najgorszy z najgorszych. Czemu? Taka dziwna atmosfera. Kanały fuj. Kto lubi kanały, tego pochwalę. I plask! Wszystkie paczki za jednym razem. Czekajcie. Ja to zawsze tak robiłem. No, gdybym zginął, to bym się zdziwił. Czy ten bonus był warty swojego zachodu? Na pewno dla paczki, życia. A czy trudny był? Nie za bardzo. Tu mamy kolejną myszkę i kolejny, że tak powiem, wiatraczek. Jak pójdziemy tutaj, gdy mamy tu paczki Power Christus. Zniszczmy wszystkie. To jest. Niszczymy, niszczymy, niszczymy. Tu mamy beczkę, którą właśnie pięknie ominąłem. Ominęłem. Nawet powiedzieć, się nie, nawet powiedzieć nic nie umiem. Nic! Boże, what the fuck. Będzie dual combo? Nie będzie. Trudno. Wow, dobra, to było fajne. Dobra. Szybko wchodzimy do końca. Z tyłu nic nie ma, świetnie. Mamy checkpoint, mamy zieloną paczkę. I wszystkie zielone T T G S-y Nitra, już ich nie ma. Na całe szczęście. Dobra, lecimy. Tu mamy kolejny typ przeciwników, jakim są, nie wiem, jakich, jakich nazwać. Nie, może latarniki? Wiem, bo one świecą, no. Jakoś tak się powinno nazywać. Ale sobie poczekamy. O, widzicie, patrzcie jakie skłony. Patrzcie, jak, patrzcie jak Crash ćwiczy brzuszek. Dobra, jabłeczka. Nie jakie jabłeczka, to są łumpasy. W dzieciństwie mówiłem na to łumpa, owoce, czy tam jabłka. Ale już na, tak na nie nie mówię, bo to już nie są. I mamy koniec poziomu, w którym zakończę ten już odcinek. Hops. Mamy klejnot, mamy cały poziom, trzy klejnoty zakończone na sto procent. Wchodzimy, kończymy, zapisujemy i ja się z wami żegnam. Jak tylko nie będę mieć jakiś ścinek. Tak, tak. No szybciej dawaj te swoje klejnoty, diamenciki, nie wiem jak to nazwać, rubiny, szafiry. Dobra, zapisujemy. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.